Dobry, dzień dobry, witam Was, Mendezik. Dzisiaj zobaczymy sobie mój nowy skład B P L z Informem Edena Hazarda. Informem Edena Hazarda. Zdecydowałem się go kupić po długich przemyśleniach. Ale zaczynając, tu jest ławka rezerwowych taka, aby, aby w ogóle była, nawet nie pod ich formacji. I tu Nani był wcześniej zamiast Hazarda. Kupiony chyba za czterdzieści tysięcy. I zaczynając od bramki. Świetny bramkarz Joe Hart. Cena trzydzieści pięć tysięcy końców. Następny. Dwu-, dwóch środkowych obrońców, Vincent Kompany, David Luiz. I tak. David Luiz, chodziło mi o to, bo on jest szybki, on może dogonić każdego napastnika, a Kompany ma bardzo dobre odbiory piłki. I tu cena Kompany'ego pięćdziesiąt pięć tysięcy, a Davida Luiza Davida Luiza chyba o dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy monet. I teraz prawy obrońca Bakary Sagna, Francuz. Dosyć, dosyć, dosyć nie jest tak szybki, ale osiemdziesiąt dziewięć pace'a. Są dużo szybsi obrońcy, ale, ale bardzo dobry obrońca, osiem i pół tysięcy. Mogliśmy postawić tego Maicona, co wylosowałem w którymś tam odcinku, ale, ale ja go wolałem sprzedać. I lewy obrońca jest to Gael Clichy. Dosyć drogi, bo widać, że szybki, no szybki obrońcą jest. Dobre statystyki ma, siedemnaście tysięcy. I teraz S P D, środkowy pomocnik defensywny jest to Ramirez, dziewiętnaście tysięcy, przyspieszenia osiemdziesiąt osiem, dwa, osiemdziesiąt dwa driblingu, bardzo dobry środkowy pomocnik defensywny. Środkowy pomocnik ofensywny jest nim Juan Mata z Chelsea, kupiony za siedemnaście tysięcy monet. Jak tu Mata Garcia, Juan Mata Garcia, ma numer, dobra. Yy, krótko o nim, bardzo, bardzo dobry technicznie piłkarz, uzdolniony, nie jest za szybki jak na środkowego pomocnika ofensywnego.
Ale też chyba trików ma cztery gwiazdki, jest to bardzo przydatne. Tak więc, tak więc. Teraz yy, dwóch napastników. Jest i Mario Balotelli i Kun Aguero z Manchester City. I Mario Balotelli, jak widzicie, kupiony został, za, zakupiony za, przeze mnie został za trzydzieści tysięcy monet. I widzimy tutaj, tu chodziło mi <laughs> szczególnie Balotelli o siłę. On dysponuje z taką niebywałą siłą, że no, opłaca się wydać te trzydzieści tysięcy monet na Balotelliego. I drugi napastnik jest nim Kun Aguero z Manchester City. I tutaj cena sto trzydzieści tysięcy. Widzimy bardzo dobre przyspieszenie, szybkość, dribbling tak samo, sztuczki, yy, triki na pięć gwiazdek, słabsza noga na cztery, jest po prostu znakomity napastnik. Teraz Ben Arfa z Newcastle, kolejny Francuz, chyba czwarty. I tak, no Ben Arfa jak to Ben Arfa, pięć trików gwiazdek i słabszej nogi, no to szczególnie mi tutaj chodziło. Lubię nim zejść yy, do środka i uderzyć i często tak bramki nim strzelam. To, o, to nie, chyba nie ma lepszego pomocnika prawego skrzydłowego w, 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 w fucie, w tym, w Premier League. I teraz na sam koniec nas, nasz rodzynek Eden Hazard. Eden Hazard. Tak, zobaczycie zaraz jego cenę. Jego cena to dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy monet. Zdecydowałem się go kupić, bo miałem zwykłą kartę Hazarda. To bardzo dużo goli nim strzelałem. A tutaj widzicie, ktoś... Nie, ja w ogóle nie grałem jeszcze nim. Ktoś grał dwadzieścia osiem meczy, zagrał nim i szesnaście bramek. Na lewego skrzydłowego jest to bardzo dużo. I tak już powoli będziemy się żegnać. Do następnego odcinka. Żegna Was Mendezik.